Cześć, to jest kanał Legal Media, ja nazywam się Dominik Pledziewicz i dziś nagrywam drugi film z serii 7 grzechów głównych banków. Dziś grzech drugi, sankcja kredytu darmowego. Sankcja kredytu darmowego, czyli nie mniej, nie więcej, spłacasz tylko i wyłącznie kapitał tego kredytu, nie płacisz odsetek i nie płacisz prowizji. Wziąłeś kredyt gotówkowy, powiedzmy na 60 tysięcy złotych, w ciągu 5 lat spłacasz dodatkowe 60 tysięcy, czyli w sumie spłaciłeś 120, musisz oddać tylko kapitał, a 60 tysięcy należy Ci się do zwrotu, albo o tyle możesz zmniejszyć następne spłaty kredytu o te 60 tysięcy i kredyt można powiedzieć, że masz za darmo. W życiu, jak dobrze wiecie, nic za darmo nie ma, natomiast tutaj faktycznie jest tak, że w ustawie z 2011 roku ustawodawca dał nam taki bat na banki, którym jest właśnie sankcja kredytu darmowego. Jeżeli bank popełni określony katalog błędów, to po złożeniu przez Ciebie oświadczenia do roku po wykonaniu umowy masz prawo do tego, żeby ten kredyt był nieobarczony kosztami, żeby bank na nim nie zarobił. Dlaczego ustawodawca w ten sposób to wprowadził? Ano dlatego, żeby motywować banki do tego, żeby nie robiły nadużyć w tych umowach, żeby nie oszukiwały klientów, żeby dbały o jakość tych umów. I tutaj możemy wymienić pełen katalog tych błędów, ale z mojej perspektywy takim najbardziej medialnym i najważniejszym na dzień dzisiejszy jest sprawa związana z odsetkami od kosztów kredytu. Wyobraź sobie taką sytuację, że masz kredyt, w którym jest prowizja. Powiedzmy, że dość wysoka prowizja w wysokości 20 tysięcy złotych. Znaczy z doświadczenia wiem, że to nie są jakieś wysokie prowizje w kredytach powyżej 100 tysięcy złotych. One tak naprawdę zdarzały się dość często. Widziałem nawet prowizję w wysokości 60 czy 80 tysięcy złotych, prowizję banku, prowizję brokerską, jedną, drugą. Także to w jaki sposób zarabiać na klientach, którzy są w ciężkiej sytuacji finansowej, bo umówmy się, żeby podpisać taką umowę, to bardzo musisz chcieć, potrzebować tych pieniędzy, żeby za jakiś kredyt zapłacić taką kwotę. Co więcej, często jest też tak, że nieopatrznie poruszamy się po wysokości raty, czyli jeżeli coś konsolidujemy szczególnie, to widzimy, że no, miałem ratę 1200, teraz mam 1300, a mogłem sobie dobrać 20 tysięcy. Nie widzimy tej prowizji, która tam jest pod spodem, a nagle okazuje się, że kredyt miałem na 3 lata, a ten następny jest na 8. I to jest ta różnica, że te 1300 zł będę, czy tam 1200 będę spłacał przez lat 8. Ale wracając, czyli mamy kwotę prowizji w wysokości 20 tysięcy złotych i ta kwota prowizji jest doliczana, jest kredytowana, jest doliczana do do Twojego kredytu. I co wówczas robi bank? No bank traktuje to jako kredyt. Po prostu te pieniądze zostały Ci wypłacone i nalicza od tego odsetki. Czy może to robić? Moim zdaniem nie. Niedługo dowiemy się, bo sprawa została skierowana do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, który ma stwierdzić, czy poprawnym jest naliczanie odsetek od kosztów. Moim zdaniem nie. Nie można tego robić. Natomiast no, niedługo się dowiemy. I teraz co to zmienia, bo z Waszej perspektywy, ok, miałem jakąś tam prowizję 1000 zł, to teraz bank odda mi odsetki od tej prowizji. No po pierwsze pewnie Ci nie odda, a jeżeli już, to będziesz musiał napisać reklamację, a jeżeli nie, no to pewnie trzeba będzie z tym iść do sądu. Ale to otwiera drogę do sankcji kredytu darmowego. Czyli do czegoś o wiele większego. Nie tylko bank odda Ci odsetki od tej prowizji, ale również idąc o krok dalej, będziesz mógł skorzystać z tej sankcji, oczywiście z zachowaniem tego rocznego terminu, czyli to jest umowa, którą spłacasz albo spłaciłeś ją w ciągu roku, więc jeżeli masz taką sytuację, że niedawno zamknąłeś umowę, albo właśnie ją spłacasz, albo spłaciłeś ją do roku, to warto, żebyś już teraz złożył to oświadczenie o skorzystaniu z sankcji, żeby sobie nie zamykać tej drogi. Wtedy masz sześcioletni okres przedawnienia, żeby ten bank sobie w przyszłości pozwać, czy też sytuacja może się zmienić i w przyszłości wystarczy sama reklamacja, żeby bank tą sankcję uznał. Na chwilę obecną banki tego nie uznają, ale w przyszłości faktycznie może tak być, że bank to uzna i wypłaci Ci wszystkie koszty tego kredytu albo większość tych kosztów tego kredytu. Skala tego, o czym mówię, jest olbrzymia, ponieważ 90, pewnie 5% kredytów właśnie jest zbudowana w ten sposób, że jeżeli jest udzielona prowizja, to od tej prowizji są naliczane odsetki. Oczywiście to taki główny, występujący w 95% umów problem, natomiast tych naruszeń banku jest, ten katalog jest znacznie szerszy, znacznie więcej tych naruszeń, jednak wymaga to analizy prawnej i stanu faktycznego. Stanu faktycznego, gdzie była zawierana umowa, przez kogo była zawierana umowa. Wiem już teraz też z doświadczenia, że praktyką na przykład Banku Pocztowego było to, że kredyt zawierany przez pośrednika, klient był de facto kierowany do banku i podpisywany bezpośrednio w banku, jakby tego pośrednika nie było, co oczywiście zgodne z prawem nie jest, bo powinieneś mieć kontakt z pośrednikiem, żeby wiedzieć, kto Ci tego kredytu udzielił, wiedzieć, z kim się skontaktować, jeżeli masz jakieś pytania, jeżeli coś było niejasne, po to masz mieć ten kontakt do tego pośrednika. 95% umów gotówkowych może być nieważne. Oczywiście tam musi być spełnione kilka warunków, między innymi kwota tego kredytu musi być do 255 550 zł, no ale większość tych kredytów gotówkowych się w tym mieści, a nawet gdyby się nie mieściło, mamy też inne możliwości. Te umowy często są nieważne. Te umowy właśnie mają zawyżone koszty, ale o tym będę mówił W innych grzechach banków w następnych częściach opowiem Wam właśnie też o mis-sellingu czy o zawyżonych kosztach. Dzisiaj tylko i wyłącznie sankcja kredytu darmowego, która jest, tak jak powiedziałem, takim mocnym batem na bank i sprawia, że pieniądze zostają w kieszeni Twojej, a nie banku. Jakie warunki musisz spełniać, żeby skorzystać z sankcji kredytu darmowego? Po pierwsze, musisz być konsumentem, czyli ten kredyt został wydatkowany, nie jest na firmę i został wydatkowany na cele konsumenckie, czyli kupiłeś sobie za to samochód, telewizor, albo po prostu wydałeś na zwykłe funkcjonowanie, na zwykłe życie. Druga rzecz, kredyt, który jest do kwoty 255 550 zł. Trzecia rzecz to kredyt zawarty po 17 grudnia 2011 roku. Chodzi tutaj głównie, te wszystkie rzeczy tyczą się głównie ustawy właśnie o kredycie konsumenckim, która mówi, jakie kredyty są właśnie tymi kredytami konsumenckimi i które korzystają z tych praw zawartych w tej ustawie. Ok, masz taką umowę, co zrobić dalej? Po pierwsze, jeżeli w Twojej umowie znajdują się podstawy do tego, żeby właśnie skorzystać z sankcji kredytu darmowego, to składasz oświadczenie. Oświadczenie do banku o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego. Jest to o tyle ważne, że bez tego oświadczenia tak naprawdę z tej sankcji nie możesz skorzystać. Po złożeniu tego oświadczenia można jeszcze spróbować złożyć do banku reklamację. W reklamacji napisz, jaką kwotę bank powinien Ci w związku z tym oddać. Wyliczenie jest najczęściej bardzo proste, ponieważ jest to prowizja w całości oraz wszystkie odsetki, jakie bank Tobie pobrał. Czasami będziesz potrzebował też zaświadczenia z banku, o które trzeba wystąpić do banku, żeby dokładnie przeliczyć te kwoty wynikające z umowy, jakie zostały pobrane. Reklamacja na chwilę obecną w 99%, bo faktycznie są firmy, są banki takie mniejsze, które w jednych czy dwóch przypadkach uznały nam tą sankcję kredytu darmowego. W 99% jednak procentach przypadków banki odrzucają taką reklamację, nie uznają też złożonego oświadczenia, no i następnym krokiem jest wytoczenie powództwa takiemu bankowi. Sprawy trwają najczęściej od roku do 2 lat, już kończą się w dużej części pozytywnie. Część z nich jest wstrzymywana właśnie do tego momentu, w którym zostanie wydany wyrok Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, ale skala jest ogromna. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że 70% z nas ma kredyty, tak, czy to gotówkowe, czy to hipoteczne, I z tych z nas wyodrębnimy tych, którzy właśnie mają te kredyty, które spełniają te warunki, o których mówiłem, czyli do 250 tysięcy i tak dalej, to nagle okazuje się, że co trzecia, co druga osoba na ulicy może mieć potencjalne roszczenie do banku właśnie ze względu na tą sankcję kredytu darmowego. I odpowiedź na ostatnie pytanie, po co, dlaczego, po co mi to potrzebne? Najwyższe kwoty wynikające z sankcji, które mamy, opiewają na kwoty nawet do 200 tysięcy złotych. Najczęściej jest to od kilku do kilkunastu czy kilkudziesięciu tysięcy złotych. Oczywiście najczęściej czym wyższa kwota tego kredytu, tym większą kwotę możemy odzyskać, no bo oczywiście proporcjonalnie i odsetki będą wyższe, często też będzie wyższa kwota prowizji. Drugi grzech banku, sankcja kredytu darmowego. Właściwie sama sankcja nie jest grzechem, ale to, co banki popełniły w związku z zawieraniem tych umów. I zobaczcie, gdyby tego bata zaszytego w ustawie by nie było, to sprawa by była bardziej skomplikowana, trzeba by było wnosić o nieważność tej umowy, trzeba by było podważać koszty. To już bardzo zależy od uznaniowości sędziów, jaki koszt jest za wysoki, a jaki nie jest za wysoki. Dla mnie prowizja w wysokości 20 czy 30% od standardowego, umówmy się, kredytu gotówkowego to jest zdecydowanie za dużo, a dla niektórych sędziów i 60% to jest ok, że bank mógł pobrać 60% kwoty prowizji. I to jest w porządku. No i tym bardziej dzieje się tak w bankach, które teoretycznie są polskim kapitałem, których właścicielami są spółki Skarbu Państwa, to tym bardziej mnie dziwi, bo tym bardziej powinny zabezpieczać interes klienta, którym jesteśmy my, Polacy. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Was już na kolejne filmy, które pojawią się niebawem. Następne grzechy banku. Do zobaczenia.